Bem, witam, witam. Subujcie tego typu łobaben. Ja już jestem w pracy, widzowie. Łobaben, dzisiaj nie mam dużo roboty. Założyłem, bo odwilż jest, widzowie, no to zaczyna się rozpuszczanie śniegu, widzowie, ale to nie jest na długo, bo znowu mają być jakieś tam opady śniegu, widzowie. Tylko jest najgorsze to, że <clears throat> w dzień będzie na plusie, a w nocy przymrozi, czyli w nocy będzie szklanka, widzowie, tego typu. Łobaben, właśnie. No cóż, nic się nie robi, to nie my sterujemy, widzowie, hmm, pogodą ani naturą. Widzowie, no, każdy narzekał, że co roku nie ma zimy, nie ma śniegu, a tu łobaben tego typu właśnie, widzowie. A tu nagle śnieg spadł, widzowie. No właśnie, łobaben. Nie mam dużo dzisiaj roboty. Mam nadzieję, że dzisiaj wcześniej skończę, ale nic jeszcze nie wiadomo. Słuchajcie, widzowie, ja wiem, o co wam chodzi, ale z tym rozwodem, rozwodem, sorry, rozwodem z Kobrą, żebym powrócił do filmu takie jak kiedyś, że byłem niby pijany i inne rzeczy, że się wafluniłem, inne rzeczy. Widzowie, od tego zacząć, że od roku nie piję żadnego alkoholu. To, że na Sylwester u Wunio wypiło się, to, to była okazja. To był Sylwester, widzowie. To każdemu można było pozwolić na to, żeby się napić. Ale ja wiem, o co chodzi wam, widzowie. Robicie plotki, żebym powrócił do tamtych lat. Czyli jak byłem pijany, wafluniłem się inne rzeczy. A po co? Do alkoholu jakoś mnie nie ciągnie, widzowie. Proste, zobaczcie. Zmieniłem się, nie wyzywam ani nic. Ja wiem, to jest prowokacyjne, widzowie, żeby mnie wkurzyć, żebym powrócił. Błąd tego typu. Widzowie, ja się zmieniłem, powiedziałem, że nie ruszam alkoholu, nie ruszam i tyle wystarczy, widzowie. Proste, a kto nie kumaty, ten jest stuknięty, jak się mówi, widzowie, bo nie będę tutaj nikogo obrażać, tylko naprawdę kombinują niektórzy, plotkują tego, żebym ja się wściekał, wyzywał, żebym się napieprzył i inne rzeczy. Błąd, wielki błąd tego typu. Widz, widzowie, widzicie, ja pracuję, mam pieniądze, kupuję sobie chińskie, pizzę i inne rzeczy, stać na to mnie, widzowie.
Ja wiem, wszystko robicie tak, niektórzy, żebym stracił pracę, yy, rodzinę i inne rzeczy. Błąd wielki wasz. Tu szare komórki się załączyły u mnie i po prostu powiedziałem jedno. Nie wolno robić z siebie debila. Ja wiem to, że e, niektórzy prowokacyjnie robią plotki, ale dzięki tymi plotkami fame idzie w górę, oni w dół, a ja w górę, czyli coraz wyżej. No bo każdy subuje mój kanał, każdy udostępnia mój kanał, dzięki plotkom ci, co plotkują i myślą, że oni będą górą, a się okazuje w rzeczywistości, że takie śmie śmieci, albo nie, takie, hmm, jak to powiedzieć, widzę, debilizm. To jest debilizm, którzy y, zazdroszczą to, że y, zmieniłem się, że nie, nie robię taki sam numer co kiedyś, bo zmieniłem się, widzowie. Nie będę tu nikogo wyzywać ani, bo to nie ma sensu, bo to, to są debile, którzy nie, nie będą rozumieli i nie będą rozumieli mm, tego, że nie jestem kukłą, że mają mnie sterować. Ja mam swój mózg, rozum, wiem, co mam robić. Proste, proste, widzowie. No właśnie, łobaben tego typu. Musicie skumać, a to, że oni mi robią reklamę, tego to bardzo się z tego cieszę. Tymi plotkami, inne rzeczy. Ja nie muszę się promować ani nic. Nie muszę tak w dzień w dzień nagrywać, bo oni mnie promują, oni mi fame dobijają zajebiście tymi plotkami, ale co z tego, jak oni to są gówniarzami dla mnie. Ja rosnę w górę, a oni w dół. Widzą, no taka rzeczywistość się tu kłania. Tego typu i dlatego mówię. Ja wiem, o co im chodzi, wiem co jak, ale powiem wam szczerze, że to są gówniarze, którzy kombinują, a nie wiedzą co. Chcą tutaj coś zrobić, ale im to nie wychodzi. Ale tylko im wychodzi, że mi robią fame. Tego typu. Bęc.